Balladyna Juliusza Słowackiego, akt pierwszy, scena pierwsza, występują
Marcin Wojtkowiak, Kirkor.
oraz Piotr Witoń jako pustelnik.
Rady zasięgnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilokroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi, miota przekleństwa, pieni się, narzeka. Musiał od królów doznać wiele złego i z owąd został przyjacielem gminu. Puk, puk, puk.
Kto tam?
Kirkor.
O, witaj, synu, czego chcesz?
Rady.
<laughs> Zostań pustelnikiem.
Gdybym podstarzał dziesiątym krzyżykiem, może bym w smutne stronił się Dąbrowy. Ale ja młody, pan czterowieżowy. Przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić. Poradź mi, starcze.
Lat dwadzieścia z górą, jak żyję w puszczy.
Cóż stąd?
Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę.
Te, co rozkwitały z dzieciństwa pączków, gdyś ty żył na świecie, są dziś pannami. Czerwony i biały, pączek na róży, taka będzie róża. Przypomnij niegdyś najpiękniejsze dziecię, białą jak w ręku anielskiego stróża, kwiat liliowy. Niech jej słowik śpiewny zazdrości głosu, a syna garlica wiernością zrówna. Gdzie taka dziewica? Wskaż mi, o starcze. Mówią, że królewny słyną wdziękami.
Nieba, to ród węża, żona zbrodniami podobna do męża, córki do ojca, a do matek syny, jak w jednym gnieździe skłębione gadziny. O, Bogdaj piorun!
Nie przeklinaj!
Młody, przeklinaj ze mną, oni klątwy warci. Bogdaj doznali co pomór i głody. Bogdaj piorunem na poły pożarci, padając w ziemi paszczą rozwiedzioną. Proch mieli płaszczem, a węża koroną. Bogdaj, klnący zbójce, potargałem siły, wściekłem się, jako Brytan uwiązany. Bo też ja kiedyś byłem pan nad pany, stutysięcznemu narodowi miły. Żyłem w purpurze, dziś noszę łachmany, muszę przeklinać. Miałem dziatek troje, nocą do komnat weszli brata zboje, różyczki moje trzy, z łodygi ścięto, dziecinki moje w kołyskach zarżnięto, aniołki moje, wszystkie moje dzieci.
Któż jesteś, starcze?
Ja, król Popiel trzeci.
Królu mój!
Któż mnie z żebraki rozezna?
Uzbrajam chamy i lecę do Gniezna, mści, mścić się za ciebie.
Młodzieńcze rozwagi.
Bezprawie gorzej od Mojżesza plagi, kala tę ziemię i prędzej się szerzy. Popiel skalany dzieci krwią niewinną, niegodny rządzić tłumowi rycerzy. Niech więc się stanie, co się stać powinno, pod okiem Boga na tej biednej ziemi.
Czy ty skrzydłami anioła z lotem z nieba zleciałeś?
Na barkach orlicy para tych białych skrzydeł wyrastała, gdy na rycerskiej są na ramiennicy. Będziesz li rycerz mniej niż owa biała ptaszyna ludziom użyteczny? Mali gadom przepuszczać rycerz uskrzydlony orła piórami?
O, mężu ze stali, ty jesteś z owych, którzy walą trony.
Ty wiesz, jak nasza ziemia wszeteczeństwem króla skalana, wiesz, jak popiel krwawy pastwi się coraz nowym okrucieństwem. Zaczerwienione krwią widziałem stawy, król żywi karpie ciałem niewolników. Nieraz wybiera dziesiątego z szyków i tnąc w kawały ulubionym rybom na żer wyrzuca, resztę ciał wymiata, na dworskie pola i czerwonym skibom ziarno powierza. Sąsiad ziemię kata na pośmiewisko z wierusią czerwoną. Dotąd żyjącym pod lecha koroną Bóg dawał żniwo, szczęście niezasiane, lud żył szczęśliwy. Dzisiaj niesłychane pomory, głody sypie Boża ręka. Ziemia upałem wysuszona pęka. Wiosenne runa złocą się, nim ziarno czoła pochyli, a wieśniacy garną sierpami próżne tylko włosy żyta. Ta sama Polska, niegdyś tak obfita, staje się co rok szarańczy spichlerzem. Niegdyś tak bitna, dziś bladym rycerzem z głodami walczy i z widmem zarazy.